Jakubiak inteligentnie obraża Tuska. Padły mocne słowa.
I to Tusk powinien wiedzieć.
Zgadzasz się z nim?
Dobrze, pan premier Donald Tusk mówi coś takiego, że pan prezydent nie powinien o tym mówić absolutnie publicznie. Jeżeli już, to musi mieć pewność, że Donald Trump na to się zgodzi i go za to krytykuje. Słuszna krytyka?
Pan Donald Tusk ostatnio, ale to mówił rano czy wieczorem, bo to różnica.
Po południu na konferencji prasowej.
A no to może już coś wiedział, co ma mówić. Natomiast no, prawda jest taka, proszę państwa, że nuclear sharing, jego głównym zadaniem jest właśnie o tym mówić.
Złośliwy pan jest.
Właśnie o tym mówić. Tu jest broń jądrowa. Jak nas zaatakujecie, to użyjemy tej broni bez względu na skutki. I to Tusk powinien wiedzieć, że to jest bardziej nie tyle fizyczne działanie, czyli przeciwdziałanie, co właśnie marketingowe, czyli po prostu musimy o tym mówić, że ta broń jądrowa w Polsce jest.
Ale dopiero wtedy, kiedy się znajdzie, a nie na etapie, kiedy puk, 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 panie Trump, czy pan nam da broń atomową?
To, czy ona tu będzie, czy nie, to my nie będziemy tego wiedzieli na 100% od razu i kiedy, bo to będzie tajne. Natomiast mówić o tym, że chcemy tej broni, to musi być jawne. No to ja sobie nie wyobrażam. To w ogóle utajnijmy wszystko. Zresztą rząd Donalda Tuska ma to do siebie, że jak są newralgiczne takie punkty, które nie mają nic wspólnego z bezpieczeństwem, ale się utajnia, żeby o tym nie mówić. No.